Dzień dobry Państwu. Również bardzo się cieszę, że to wydarzenie ma miejsce i że przybyło tyle osób. Mamy prawie pełną salę. Więc ja chciałam opowiedzieć o stowarzyszeniu, które zawiązało się w lutym tego roku. I troszeczkę po prostu o tym, jak to się stało, czemu ono w ogóle zostało założone i co robimy. To. Okej. Dobra, więc generalnie rzecz biorąc, to były takie dwa wydarzenia, które jakby zmobilizowały tutaj ludzi, miłośników drzew we Wrocławiu. Pierwszym z tych wydarzeń to było, to nawet jeszcze było przed tym, zanim wycięto te drzewa, to jest bulwar Dunikowskiego naprzeciwko Ostrowa Tumskiego. Te drzewa były przeznaczone do wycinki oczywiście w związku z modernizacją tutaj wrocławskiego węzła wodnego, które RZGW, Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej, przeprowadza. I najpierw tak naprawdę powstała strona w internecie, która się nazywa Stop wycince drzew we Wrocławiu. I osoby, które założyły tę stronę, powiem szczerze, że są tajemnicze, więc niestety nie mogę tutaj przytoczyć żadnych nazwisk. Te osoby pierwsze zamieściły właśnie informację o tym, że ponad 100 drzew na bulwarze Dunikowskiego oraz kolejne również ponad 100 obok na bulwarze Kaczyńskich ma te numerki, które oznaczają, że są one do wycinki. W związku z tym zostało utworzone wydarzenie mające na celu właśnie takie pożegnanie tych drzew na Facebooku. Jeszcze wtedy jakby osoby, które interesują się drzewami i chciały coś robić, tak naprawdę przyszły tam anonimowo i tak naprawdę nawet ze sobą za bardzo nie rozmawiały. Jedyną osobą, która się wypowiedziała do mediów, to tutaj był pan Jarosław Gawlik. <laughs> Okej. A wszyscy inni tak naprawdę po prostu przyszli pożegnać te drzewa. My tam zapaliliśmy znicze dla tych drzew. Co ważne, dosłownie na dzień albo noc wcześniej studenci Akademii Sztuk Pięknych, którzy również byli zbulwersowani tym, że przy ich akademii będzie wyciętych tyle drzew, zrobili takie nagrobki dla tych drzew. Dla wszystkich drzew były nagrobki pod tymi drzewami ułożone. Niestety akurat tutaj <laughs> zdjęcia takiego nie ma. Tak więc jakby ta sytuacja z wycinką tych drzew odbiła się dosyć szerokim echem w lokalnych mediach. W niektórych gazetach było nawet po kilka artykułów.
I to był taka pierwsza sytuacja, w której no, ludzie się naprawdę wkurzyli, że coś jest nie tak, że tyle drzew jest wycinanych, że nikt nie pyta ludzi o zdanie i tak dalej, i tak dalej. Drugą taką sytuacją była wycinka drzew przy terenie obecnego dworca PKS we Wrocławiu. Tam wycięto wszystkie drzewa oprócz dębu, który jest pomnikiem przyrody, przewodnik, który jest u zbiegu ulicy Borowskiej i Suchej. I tam jeszcze jakieś trzy rachityczne może drzewka przy samej ulicy, które jakby nie były już na terenie, który kupił inwestor. To była bardzo skomplikowana sprawa, ponieważ ludzie, organizacje, ja wtedy jako osoba z Towarzystwa Upiększania Miasta Wrocławia wnioskowaliśmy w czasie procedowania planu miejscowego o to, żeby pozostawić te drzewa i żeby ten budynek po prostu nie zajmował całej wielkiej działki, żeby tam zrobić miejsce publicznie dostępne i tak dalej, tak dalej. Wniosek do tego planu tego typu został odrzucony. Później w uwagach również staraliśmy się to przepchnąć, że tak powiem. Również spotkało się to z odmową. I my nie wiedzieliśmy, że tak naprawdę już wiele miesięcy wcześniej została wydana decyzja na wycinkę wszystkich tych drzew bez uaktualnienia planu miejscowego. Tak więc plan był pod koniec listopada 2013 roku przegłosowany w Radzie Miejskiej i mniej więcej tydzień później wszystkie drzewa wycięto. Wycięto również dąb, trochę mniejszy niż ten przewodnik, bo troszeczkę młodszy. On miał około 115 lat, bardzo piękną, szeroką, ładnie wykształconą koronę. I również jakby nikt z urzędników, że tak powiem, nie podniósł takiej kwestii, że to drzewo możliwe, że jest zbyt cenne, żeby je wycinać. Bo jest taka sprawa, że dąb przewodnik jest zaatakowany przez grzyba i, że tak powiem, no, nikt nie daje mu już wielu lat życia. Na razie oczywiście się trzyma, na szczęście. Ale to nie będzie trwało wiecznie i można było zostawić drzewo, które mogło je zastąpić jako taka zielona, piękna dominanta i tego nie zrobiono. Społeczeństwo po prostu zostało zignorowane zupełnie, a nikt z urzędników nie miał na tyle, no nie wiem, odwagi, żeby zaproponować po prostu inne rozwiązanie. Tutaj wszystko poszło pod życzenie inwestora.
I to była taka właśnie druga sytuacja, gdzie miłośnicy drzew we Wrocławiu po pierwsze spotkali się, też pożegnali to drzewo, jak również było to po prostu takie wydarzenie, które zmobilizowało do podjęcia kolejnych działań, podjęcia spotkania. I takie spotkanie odbyło się na początku stycznia tego roku. Uczestniczyło w nim około 30 osób, możliwe, że troszeczkę więcej. To były bardzo różne osoby z różnym wykształceniem, w różnym wieku. Wszystkim generalnie zależało na tym, żeby we Wrocławiu drzew się mniej wycinało, żeby to było robione rozsądniej, żeby się lepiej je chroniło, żeby było ich w ogóle więcej. Także, chociaż główną przyczyną było to, żeby jednak przede wszystkim nie wycinać starych, dużych drzew, bo z naszego życia już nic nam ich nie zastąpi. I po takim spotkaniu część z osób, które się zdecydowały, spotykały się w kolejnych tygodniach i została podjęta taka inicjatywa, żebyśmy przede wszystkim napisali list otwarty do prezydenta Wrocławia, podpisany przez jak największą liczbę osób, z tym, że nie podpisany w internecie, tylko podpisane odręcznym podpisem, więc musieliśmy zbierać te podpisy. <laughs> Okay. Do tego to może wrócę. O, tutaj jest ten list. Tak więc jest jego treść. Grupa około 10 osób uczestniczyła w samym napisaniu tego listu, a później te osoby plus pozostałe, które się spotykały, zbierały podpisy. Tych podpisów tak naprawdę było prawie 1300, <laughs> więc trochę więcej niż tylko ponad 1000. I wydarzenie to też odbiło się szerokim echem w mediach. My poinformowaliśmy wszystkie lokalne media o tym, że będziemy wręczać ten list uroczyście. Chcieliśmy się dostać oczywiście do prezydenta. Mieliśmy taką małą pikietę pod Sukiennicami. I w związku z tym właśnie pojawiły się media, pojawiło się radio, telewizja i prasa. I o tym, ten temat jakby został, zaczęto głośniej o nim mówić. To są właśnie zdjęcia z tej pikiety, także mieliśmy takie transparenty, mieliśmy również prezent dla prezydenta, to była taka antyrama, w której były zdjęcia wyciętych drzew z Wrocławia. I właśnie chcieliśmy to to oraz list i podpisy przekazać prezydentowi. Niestety nas nie wpuszczono do prezydenta, ani on nie chciał do nas wyjść. Rozmawialiśmy z rzecznikiem Urzędu Miejskiego, panem Filipowskim, a także panią Julią Wach, która również wtedy pracowała jeszcze jako rzecznik. Troszkę się tam posprzeczaliśmy, ale generalnie rzecz biorąc oczywiście urząd wiedział, że my przyjdziemy i też byli przygotowani i mieli dla nas również prezent w postaci leksykonu Zieleni Wrocławia. Co ciekawe, jakby samo drukowanie tego leksykonu było również finansowane z opłat za wycinki drzew. Także tak właśnie to wygląda. Ja może się jeszcze na chwileczkę tutaj wrócę, bo... Aha, to no niestety, okej, bo generalnie jeszcze takim bardzo silnym bodźcem, który nas, że tak powiem, wkurzył, <laughs> to było po prostu liczby wycinanych drzew. I w tej tabelce właśnie były liczby wyciętych drzew w ostatnich latach. Tego się uzbierało około 30 tysięcy w ciągu ostatnich 3 lat drzew wyciętych na terenie miasta. Były też tam uwzględnione nasadzenia, których było bardzo mało. No, nasadzeń to w ciągu tych 3 lat było około kilkuset. I tutaj chodzi o drzewa, które są nasadzane na terenach miejskich, typu w parkach, na skwerach, wzdłuż ulic, na placach. To nie są drzewka sadzone na przykład w miejskich lasach, bo później mieliśmy taką właśnie małą wojenkę w mediach, bo urzędnicy twierdzili, że oni tysiące drzew nasadzili, nie wiem ile to było, 400 tysięcy czy coś takiego. To była jakaś kolosalna liczba, a nie chodziło o drzewa nasadzane w przestrzeni miejskiej, tylko chodziło o takie małe sadzonki nasadzone w lasach, z których po prostu bardzo, robiąc trzebieże w lesie, tak, to bardzo mało z tych drzew osiągnie rozmiary duże i będzie dojrzałymi drzewami. Także tutaj próbowano, że tak powiem, urzędnicy próbowali się troszeczkę bronić przed tymi faktami, które my podawaliśmy, mimo że, to jest ważne, te liczby wyciętych drzew oraz zasadzonych drzew pochodzą ze sprawozdań prezydenta miasta Wrocławia, więc to są to dane oficjalne, które przekazuje Urząd Miejski. No i właśnie też tego typu fakty, czyli budżet miasta zarabia ileś na wycinaniu drzew, a te pieniądze są przeznaczane na bardzo różne inwestycje, nie tylko na pielęgnację zieleni, na sadzenie nowych drzew, ale na przykład na wybieg dla okapi w zoo, albo ocieplanie ścian budynku miejskiego, bo to są działania związane z ochroną środowiska. Nie wiem wprawdzie, co tam okapi robi, ale to jest w ten sposób dysponowane, także Fakt jest taki, że po prostu we Wrocławiu więcej się wycina drzew niż sadzi i to również urzędnicy podają w tych sprawozdaniach prezydenta od kilku lat. Pojawia się takie zdanie, to są ich słowa. I mimo wszystko nic się do tej pory nie robiło z tym faktem. <laughs> Tego oczywiście nikt nie musi czytać. Ja chciałam powiedzieć, że po akcji z tym listem przede wszystkim zawiązaliśmy stowarzyszenie. To stowarzyszenie jest stowarzyszeniem zwykłym. I zaczęliśmy bombardować urząd różnymi pismami. Po pierwsze, żeby dostać informację publiczną, informację o środowisku, ale także, żeby na przykład zasugerować coś. Tutaj tego pisma akurat nie ma, ale obecnie odbywa się modernizacja tutaj tego placu przed byłym barem Barbara, to jest u zbiegu Kazimierza Wielkiego i ulicy Świdnickiej. Na zdjęciu nieaktualnym już widać bożodrzew gruczołkowaty oraz cisy. I my w sprawie tych drzew pisaliśmy do Wydziału Inżynierii Miejskiej z sugestią, żeby po pierwsze drzewo, które jest duże, żeby je zostawić, czyli ten bożodrzew, a cisy, skoro jakby plan, żeby to miejsce wyglądało inaczej, żeby po prostu je przesadzić. Powiem szczerze, że odpowiedź była nawet dosyć pozytywna, bo pisano nam, że część z tych cisów jest przeznaczona do przesadzenia. Niestety nigdzie blisko centrum, bo chciano je przesadzić na ulicę Opolską. I powiem szczerze, że nie sprawdziliśmy, czy to zrobili, bo tych drzew tam już nie ma. Bożodrzew niestety został wycięty, jakby w ogóle tutaj się nie pochylono nad tym, żeby można go było zostawić. Także tak właśnie <laughs> to wygląda. Pisaliśmy również właśnie o czymś, co bardzo nas bulwersuje, to znaczy o tak zwanej pielęgnacji drzew, która polega na wycinaniu naprawdę bardzo, znaczy konarów o bardzo dużej średnicy. To są naprawdę bardzo, bardzo, bardzo duże, nawet nie gałęzie, tylko właśnie konary. I tutaj pisaliśmy do Zarządu Zieleni Miejskiej. Uważamy, że po pierwsze takie wycinanie tak dużych konarów zdrowych jest niezgodne z ustawą o ochronie przyrody. Po drugie jest niezgodne ze sztuką pielęgnacji drzew. Po prostu taka duża rana może się nigdy nie zasklepić i ona jest, to jest łatwo po prostu patogeny mogą się dostać przez takie rany do drzewa, no i ono może obumrzeć. Jakby <laughs> niestety znowu ta odpowiedź nie była satysfakcjonująca w żadnym względzie, ponieważ tutaj się zasłaniano, że no musi być odpowiednia skrajnia, bo to drzewa były przy ulicach.
I że ważniejsze jest bezpieczeństwo ludzi, wiadomo. My znaleźliśmy takie drzewa nie tylko wzdłuż ulic, również na skwerach czy w parkach są obcinane takie duże konary, gałęzie. Ale jakby tutaj bardzo ciężko jest o dialog ze stroną Urzędu Miejskiego, również tam takich jednostek jak właśnie Zarząd Zieleni Miejskiej, bo jakby po prostu oni zawsze bronią swojego stanowiska i nie ma możliwości, żeby tutaj nawiązać jakiś dialog. Zdjęcia tu wprawdzie nie mam, ale jeszcze opowiem o jednej takiej sprawie, która miała miejsce bardzo niedawno, w sierpniu, na Wielkiej Wyspie we Wrocławiu. Tam firma, nie wiem, czy powinnam mówić nazwę, ale nazywa się Park M, podcinała gałęzie właśnie wzdłuż trakcji tramwajowej, wzdłuż drogi przy ulicy Olszewskiego. I miała oczywiście usunąć gałęzie suche czy wchodzące w kolizję z infrastrukturą obecną. A w kilku lipach po prostu obcięto bardzo duże konary. Wszystkie tak do wysokości kilku metrów, to około 5 metrów czy coś takiego. Akurat tak się ciekawie złożyło, że tylko drzewa na wysokości jednej przychodni <laughs> zostały w ten sposób no ogłowione to nie do końca, ale no, tak poddane takiej pielęgnacji. Mieszkańcy tutaj generalnie właśnie osoba, która działa również w naszym stowarzyszeniu, mocno w tej sprawie pisała i do Miejskiego Konserwatora Zabytków, ponieważ ten teren podlega pod ochronę konserwatorską, również do Zarządu Zieleni Miejskiej. No i oczywiście konserwator nic nie wiedział, był zbulwersowany, że się coś takiego stało. Natomiast stwierdzenie, że lipy mają bardzo dużą zdolność do regeneracji i kara za takie zniszczenie zieleni zostanie odroczona o rok, bo jeżeli zostanie odtworzona korona w zadowalającym stanie, no to wtedy ta opłata, ta kara zostanie umorzona. No dla nas to też jest nie do przyjęcia, ponieważ trudno nazywać odtworzeniem korony, jeżeli małe, cienkie gałązki bardzo dużej ilości wyrastają w miejscu rany. No to nie jest w żadnym wypadku odtworzenie korony, ale niestety taka decyzja została na razie podjęta. Ze swojej strony Zarząd Zieleni Miejskiej, który zlecał, znaczy robił przetarg i zlecał tę pracę, to ta firma ma ze swoich środków posadzić na Wielkiej Wyspie 5 nowych lip. I to na razie tyle. Ale w każdym razie chciałam powiedzieć, że Jakby świadomość tego, jak można, czy jak powinno się postępować z drzewami, jest jednak bardzo niska. I dlatego dzieją się takie rzeczy. Również jest, odnoszę takie wrażenie, że jest osoby, które dopuszczają się takich rzeczy, po prostu myślą, że może to ujść bezkarnie, ponieważ nikt na to nie będzie zwracać uwagi. Ale na szczęście już zaczynają zwracać ludzie uwagę. Tak więc mówię bardzo, zieleń na Wielkiej Wyspie jest bardzo intensywnie monitorowana, także cokolwiek tam się dzieje, to zaraz są odpowiednie listy i telefony. Ale również w pozostałych częściach miasta ludzie martwią się o swoje otoczenie, o te drzewa, które rosną i na przykład zwracają się do nas o pomoc, ponieważ nie chcą, żeby jakieś drzewo wycięli. Tutaj z pozytywów to powiem, że na jednym z podwórek na Nadodrzu mieszkańcy obawiali się, że zostanie wycięty taki dosyć duży kasztanowiec, który rośnie tam, ponieważ do lokalu usługowego na parterze miała się wprowadzić Biedronka. A ten lokal jest dosyć duży, więc i oczywiście odpowiedni duży samochód musiałby wjeżdżać na to podwórko, żeby rozładunek towarów robić. I oni się bali, że jak Biedronka tam będzie mogła się usadowić, to to drzewo po prostu zostanie wycięte, bo ono jest w takim miejscu, że najłatwiejszy dojazd do tego lokalu byłby, gdyby tego drzewa nie było. I ci sąsiedzi się skrzyknęli, pisali do zarządu zasobu komunalnego, któremu podlega to podwórko. I ostatnio właśnie dostałam informację, że udało się, że nie będzie tej Biedronki, że drzewo zostanie. Także bardzo ważne jest właśnie oddolne działanie. I nasze stowarzyszenie jest właśnie takim stowarzyszeniem mieszkańców, którzy chcą bronić swojego otoczenia, chcą chronić drzewa. Aha, no i tutaj <laughs> mogę jeszcze postscriptum opowiedzieć króciutko jedną rzecz. My chcieliśmy monitorować wnioski o wycinkę, jakie wpływają we Wrocławiu do Urzędu Miejskiego. Raz oglądaliśmy takie wnioski i decyzje wydane do nich. To były decyzje z końca lutego do końca marca, jakoś tak. I my wtedy je oglądaliśmy w urzędzie, z tym, że nie udostępniono nam adresów, jeżeli to były prywatne osoby, bo jeżeli były jakieś organizacje czy firmy i tak dalej, no to wtedy adres jest podawany, to nie jest To nie jest tajemnica. Natomiast przy tych indywidualnych były zamazane adresy i my jakby daliśmy do zrozumienia, że powinny być ujawnione adresy albo chociaż numery działek, żebyśmy my mogli sprawdzić ewentualnie te drzewa w terenie. Następny nasz wniosek właśnie dotyczył, znaczy wyraźnie zaznaczyliśmy, że chcemy, żeby te adresy były. Mieliśmy opinię prawnika, który mówił, że to nie jest dana osobowa, jeżeli jest sam adres. I urząd nam bardzo długo nie odpisywał, po czym stwierdził, że realizacja naszego wniosku by sparaliżowała pracę urzędu. <laughs> Więc nie zobaczyliśmy już niczego. Sprawa trafiła do samorządowego kolegium odwoławczego i do tej pory jest nierozwiązana. To jest 30 maja my to złożyliśmy. Mimo że kolegium ma 30 dni rozpatrzenia sprawy, nadal nie mamy decyzji w tej sprawie. Także nawet organ, który jest odwoławczy i który powinien jakby też wspierać w jakiś sposób, przynajmniej działając w terminie oddolne organizacje czy mieszkańców, to niestety nie do końca wywiązuje się ze swojej roli. Także już koniec czasu i dziękuję bardzo.